Z jakiego okręgu jest pan radnym?
Ja jestem z okręgu numer 5, to jest Marciszów, kadencja 2018-2023.
Proszę o przedstawienie w kilku słowach strategii rozwoju gminy na następne 10 lat. Czy inwestycja elektrowni fotowoltaicznej wpisuje się według Pana w tę strategię?
Strategii budowy farmy fotowoltaicznej na pewno się nie wpisuje w strategię gminy, bo dobrze wiemy, że gmina nasza jest gminą turystyczną, tak? I to mamy wpisane nawet w dokumencie, tutaj mam, to jest raport o stanie gminy, to jest 2021, rok rocznie w miesiącu maju taki raport dostaje Rada Gminy i oczywiście jest to przedstawiane też mieszkańcom. I tutaj jest, ja sobie tutaj akurat wypuściłem, pozwoliłem sobie wypuścić. I to jest cel strategiczny numer 1, i to jest wykreowanie wizerunku i skuteczna promocja gminy Marciszów jako miejsca otwartego dla nowych mieszkańców i turystów i przedsiębiorców, w szczególności w branży turystycznej i usługowej. Więc myślę, że ja Panu odpowiedziałem i chyba Urząd Gminy też. Gmina turystyczna dla
Co Pan myśli o planowanej inwestycji?
Chodzi o te 50 hektarów nasze gminne. Ja powiem tak, że uważam, że te 50 hektarów należącej do Urzędu Gminy, Gminy Marciszów, czyli dla nas, dla wszystkich mieszkańców, powinniśmy zachować, bo jeśli wypowiadamy się w kwestii tej dużej inwestycji, bo to musimy powiedzieć, to jest powiedzmy około 400 hektarów, tak, może trochę więcej, jeżeli chodzi o tą fotowoltaikę, to jeśli my oddamy swoje 50 hektarów, no to będzie przyzwolenie dla reszty prywatnych inwestorów czy prywatnych no, rolników generalnie, bo to oni mają najwięcej ziemi na terenie gminy Marciszów, na budowanie takich farm fotowoltaicznych, więc uważam, że to nie jest dobrym pomysłem. My powinniśmy dać przykład, jeżeli mamy być gminą turystyczną, a chciałbym, żebyśmy taką byli, bo mamy piękne tereny, więc myślę, że nie. No. Że my powinniśmy być gminą turystyczną i w tym kierunku powinniśmy iść, a nie farmy fotowoltaiczne, bo to jest przyszłość, tak? Ta turystyka, myślę, to jest przyszłość naszej gminy i tego się powinniśmy trzymać.
Nie. Radni to przedstawiciele społeczeństwa, więc jak konsultował Pan temat elektrowni fotowoltaicznej w swoim okręgu?
To jest akurat dzięki Państwu to jest temat szeroko znany i dobrze, bo społeczeństwo powinno wiedzieć, co się dzieje na terenie gminy. My jesteśmy przedstawicielami, rozmawiamy ze społeczeństwem. Różne są oddźwięki tak naprawdę, bo czasami jest podejście egoistyczne, no bo jeżeli mnie to nie dotyczy, ja nie będę miał za oknem tych paneli fotowoltaicznych, to znaczy to nic się nie dzieje, tak? Ja uważam, że tak nie powinniśmy podchodzić do tematu, bo gmina to jest nasza gmina. Tutaj żyjemy, czy to będzie Marciszów, Pustelnik, Domanów, dla mnie nie ma różnicy, tak? I myślę, że dla większości mieszkańców też nie ma różnicy, bo jest takie miejsce, a nie inne do życia. Tutaj, nie wiem, część jeździ rowerami, część biega i tak dalej, i tak dalej, więc ta aktywność Jest w społeczeństwie i kijki, Nordic Walking, naprawdę, no mnóstwo ludzi chodzi i nikt by sobie nie życzył, nie wiem, bo ja akurat biegam, mieszkam na ulicy Słonecznej, biegam w stronę Pastewnika. Ja sobie nie wyobrażam, że jak ja tam wybiegnę i będę biegł po lewej stronie panele, po prawej panele, przede mną panele i nie wiem co jeszcze za mną, pewnie też będą panele, no bo 400 hektarów, no to jak może być inaczej? Więc ja sobie nie wyobrażam tego i mieszkańcy też, bo nawet jak jest aktywność, jakakolwiek aktywność fizyczna mieszkańców, zawsze to jest na popularnym Facebooku, prawda? I jakie mamy widoki? No piękne. Jak ktoś pójdzie później na takie kijki, no to jakie to będą zdjęcia? Dookoła będzie czarno, to wcale nie będzie fajnie. I każdy pewnie w społeczeństwie ma gdzieś z tyłu, że to tak nie powinno wyglądać. Oczywiście, no, fotowoltaika, odnawialne źródło energii, powinno to być. I ja jestem zwolennikiem, że tak, ale nie w takiej ilości. A my, gmina, powinniśmy dać przykład. Jeżeli gmina turystyczna, to gmina turystyczna.
Czy zagłosuje Pan za czy przeciw wydzierżawieniu 50 hektarów terenów gminnych inwestorowi?
Ja będę przeciw tej uchwale. Przypominam, że ta uchwała i tak dzięki tutaj radnym została wstrzymana, bo ona miała zostać przekazana w formie bezprzetargowej dla inwestora, tak? No nie możemy takich rzeczy robić, nie możemy robić wyjątków i komuś przekazać 50 hektarów gminnych na 29 lat bez przetargu. To jest jedna rzecz. Dwa, oczywiście, no musimy się wypowiedzieć w formie głosowania, bo to będzie uchwała, tak, którą przedstawi nam pan wójt i będziemy musieli się nad tym zastanowić. Ale już mieliśmy tyle czasu, ja przynajmniej miałem tyle czasu, że ja uważam, że nie, że ta inwestycja akurat nie będzie służyła na pewno naszej lokalnej społeczności. Ja będę przeciw.